No i co, witam wszystkich ponownie jeszcze raz. Audi już po pomyciu, czyszczeniu, odkurzaniu. No, prezentuje się dużo lepiej. Świeci się przynajmniej. Wszystko się ładnie błyszczy. No co, 2009 roczek, 3 litry dieselek, V6, TDI Allroad Quattro. Taka szybka to jest wstawka. Z minutkę może odpalę wam, pokażę pod maską. W środeczku. No co, na dwa razy trzeba, już nauczyłem się. No co, no w środeczku już wygląda dużo lepiej, odkurzona. No, dywaniki zamówiłem nowe, bo i tak brakuje z tyłu. No co, ma nawigację, ma DVD, zostawił mi filmik ósmą milę poprzedni właścicielek. No co, szybki wszystkie czarne, przednia nawet też lekko przyciemniona. No z tyłu nie ma dywaników, ale przy ten zamówione już idą. No bardzo fajnie prezentuje. No i zwykła wersja, żadnego sporta nie ma, bo nie ma tej kierownicy trójramiennej. W bagażniczku tak. Brakuje roletki, no ale to kosztuje 150 funtów, więc bez sensu zamawiać, jak dla mnie. No i co, zapasówki brakuje, ale zamówiłem już, 60 funtów idzie. 19, to jest spare wheel. No co, no. Co tu jeszcze wam pokazać? No nie wiem, co z tym zrobić, z tym lakierem, kurczę. Tak to się prezentuje bardzo fajnie. Na 18. Podniesiona. Za kierownicą tak. No jakby było w sporcie, to by miało czy tam w S-line, ale myślę, że w allroadzie nie wychodzą w S-line, czyli wychodzi na jakimś sporcie, miałaby kierownicę trójramienną. No co, mamy to SD1, SD2, radyjko, podgrzewane fikołeczki. Tu mamy takie bajerki. Pokażę wam jeszcze. Automatyczne światła mamy. Pokażę wam jeszcze silniczek, jak fajnie wygląda. I odpalę od razu. Jak to V6 chodzi fajnie. No co, pod maską, tak? Prezentuje się tak. Standardowo brakuje tego znaczka, ale też kosztuje chyba ze 30 funtów, żeby to przykleić. Widocznie ludziom się to gubi i cenią za to się tutaj w Anglii. No i tu też najgorsze to zeszło, ale nie wiem, jak to naprawić. Nie wiem, czy znajdę kolor taki. Co, no może odpalę wam od razu, jak to chodzi. Ignition on, jak są drzwi otwarte, dziwnie pokazuje i piszczy.
I co, ledziki? Ledziki mamy takie, światła dzienne ustawione. Co, silniczek tak, cyka, one tak cykają dziwnie. Najbardziej te ledziki mi się podobają. <clears throat> Co te chromiki, relingi. Z tyłu no musiałbym włączyć, żeby ledy było widać. Z tyłu są takie ledziki. O. Ale są ledziki. No i tutaj jest na żółto, ale zamówiłem już żaróweczki LEDowe. Bo to musi być, bo to inaczej nie da się tu u mnie tego. No i co, silniczek. Teraz tak jest limiter, 2,5 tysiąca tylko idzie. No i co, Audi, mi, radyjko. Włączamy. Tutaj na radio. Dużo opcji tu ma jakichś takich różnych. Przełączamy joystickiem. Nie wiem dlaczego. Bo tu też można ruszać samym tym. Tym, tym, albo jeszcze tym. Dziwne. Info, car, navi, kolorowa, mapy. Pięknie wygląda. Pozdrawiam.